If you can use anything, Lord, you can use me. If you can use anything, Lord, you can use me. Take my hands and my feet, oh. Take my hands, Lord, and my feet. Touch my heart, Lord, speak through me. If you can use anything, Lord, you can use me.
Boże, pytamy Ciebie przed Bogiem i Jego Kościołem. Czy przyjmujesz urząd diakona, na który Pan Bóg Ciebie powołuje i pragniesz pełnić ten urząd wiernie i według woli Bożej? Czy przyrzekasz być wiernym Panu Jezusowi i nie opuszczać ludu Bożego w dniach dobrych, jak i trudnych i być Jego sługą i duchowym przywódcą? Czy ślubujesz Ewangelię Pana Jezusa wiernie głosić, polecenia Chrystusowe godnie wypełniać, tajemnice rozmowy duszpasterskiej zachowywać i być poddanym przełożonym w Panu? Zgodnie z przyrzeczeniem, ślubowaniem Piotra Stępniaka będziemy modlić się o Boże błogosławieństwo i, i włożymy ręce na niego, będziemy błogosławić go w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Halleluja. Wszechmogący nasz Boże, dziękujemy Tobie za naszego brata, za Piotra. Dziękujemy Ci za jego życie. Panie, pomimo tego, co on przeżył dziś, modlimy się i błogosławimy go do jego służby, Panie. Powierzamy go w Twoje ręce, powierzamy go w Twoje ręce, byś go prowadził, byś go strzegł, byś go błogosławił, byś go namaszczał, byś napełniał jego życie, Panie, byś dał mu też łaski, by mógł trwać w czystości, w miłości, Boże, by mógł trwać w łasce Twojej, Panie. Daj mu serce uniżone, daj mu serce pokorne, Panie. Prosimy Ciebie o to, aby był błogosławieństwem jeszcze większym dla Kościoła niż do tej pory. Chwała Tobie, Panie Jezu, za jego służbę. Chwała Tobie za jego powołanie. Chwała Tobie, Panie Jezu, też za, za to, w czym go używasz, w czym mu błogosławiłeś do tej pory. A dziś, Panie, oddajemy go w Twoje ręce. Dziękujemy Ci też za jego żonę, dziękujemy Ci za jego bliskich. Prosimy Ciebie o Twoją, o Twoją łaskę do tego, aby mógł żyć w dobrych, właściwych relacjach ze swoją żoną, ze swoimi najbliższymi, Panie. Prosimy Ciebie o to, Ojcze, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Halleluja. Cieszymy się z tego, że Piotr może być Twoim sługą. Dzisiaj ordynujemy go na diakona Kościoła w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Bardzo proszę. Jeśli chciałbyś podziękować Bogu, to proszę bardzo.
Tak, chciałbym podziękować z całego serca Panu Bogu i Wam, bracia i siostry, że o mnie się modlicie. Tu bratu Stanisławowi, bratu Pawłowi dziękuję z całego serca. Panie Jezu, ja tak Ci dziękuję za to błogosławieństwo. Dziękuję Ci, Panie, za tą miłość, którą mi okazałeś, za łaskę, Panie. Dziękuję Ci za wszystko, co dzieje się w moim życiu. Aby Twoje święte imię było uwielbione w moim sercu, na moich ustach i w moim życiu. Abym był dobrym, Panie, naśladowcą, dobrym chrześcijaninem, abym kochał Cię z całym sercem i miał Cię na pierwszym miejscu w swoim życiu. Abym błogosławił mój dom, moją rodzinę, moją żonę, abym był wierny też Kościołowi, Panie, do którego należę. Dziękuję Ci z całego serca. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Halleluja. Chciałbym teraz przekazać, przekazać e, błogosławieństwo Boże. Zwykle w takich, przy takich okazjach e, niektórzy z braci cytują fragment Słowa Bożego z Starego Testamentu. Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Ale ja chciałbym dla brata Piotra przekazać inne błogosławieństwo. Zasadzeni w domu pańskim wyrastają w dziedzińcach Boga naszego, jeszcze w starości przynoszą owoc, są w pełni sił i świeżości, aby obwieszczać, że Pan jest prawy, że jest opoką moją i nie ma w nim nieprawości. Życzę Ci, Piotrze, życzę Tobie, Elu, abyście byli zasadzeni w domu Pana, abyście byli zakorzenieni w Chrystusie, abyście mogli owoc przynieść. Jeszcze jesteście młodzi, ale tu jest napisane jeszcze w starości, przynoszą owoc, abyście byli w pełni sił i świeżości cały czas. W pełni sił i świeżości i aby ten cel, który jest przed wami, aby obwieszczać, że Pan jest prawy, że jest opoką moją i nie ma w, nie ma w nim nieprawości. Abyście to realizowali dla Bożej chwały. Aby świadectwo o Jezusie Chrystusie w Twoich ustach, w Waszych ustach było wyraźne, jasne i wiele ludzi mogło poznać Chrystusa przez Waszą usługę. Niech Was Bóg błogosławi. Teraz my tutaj razem